Cześć! W tym filmiku przedstawię zadanie z działu statyka związane z tarciem. E, mamy treść do zadania. Drabina o długości dwa a i ciężarze Q jednym końcem spoczywa na poziomej podłodze, a drugim opiera się o pionową ścianę. Współczynnik tarcia drabiny o podłogę wynosi cztery dziesiąte, a drabiny o ścianę pięć dziesiątych. Określić najmniejszy kąt, jaki tworzy drabina z podłogą, przy którym pozostawać ona będzie w spoczynku. Czyli musimy w tym zadaniu wyznaczyć najmniejszy kąt alfa, przy którym drabina jeszcze będzie w spoczynku, czyli nie ześlizgnie się ze ściany. Siły mamy tutaj wszystkie rozrysowane już, pokrótce je omówię. Pierwsza siła, siła Q, występująca zaczepiona w środku ciężkości drabiny. Jest to siła ciężkości, wiadomo, zawsze skierowana musi być w kierunku pionowym. Następnie długość drabiny mamy dwa a zaznaczoną. W punkcie A, tutaj ten punkt nie jest tak oznaczony, więc go jeszcze tutaj opiszę. W punkcie A mamy styk drabiny z podłogą. Wiemy, że tam występuje współczynnik tarcia, więc nawet tutaj mógłbym zapisać, że w tym miejscu będzie współczynnik mi jeden. Czyli jeśli jest tarcie, to musi być siła tarcia. W tym wypadku ona musi być narysowana w lewą stronę. Możemy sobie taką drabinę wyobrazić, jeśli ona opiera się o ścianę i tutaj o podłogę, no to ta siła musi trzymać tą drabinę w spoczynku. Oczywiście drabina chciałaby się ześlizgnąć w prawą stronę, więc siła musi ją trzymać w lewą stronę, tak można potocznie powiedzieć, i to jest to siła tarcia T jeden. Występuje również nacisk N A. Drabina oczywiście napiera na podłogę, więc podłoga musi napierać też na drabinę właśnie tą reakcją N A. W punkcie B mamy podobną sytuację. Też mamy ścianę, ścianę chropowatą, o którą drabina się opiera. Więc drabina chciałaby ześlizgnąć się z tej ściany w dół, więc siła tarcia musi działać w górę. Też zaznaczę tutaj, że w tym miejscu jest współczynnik tarcia mi dwa. Oraz nacisk N B, to jest nacisk ściany o drabinę. To są wszystkie siły, które działają właśnie na nasz układ. Naszym układem jest drabina. No teraz przejdźmy do zapisania równań statyki. A zanim przejdziemy do równań, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Dla Was to dwa kliknięcia, a mi pozwala rozwijać kanał i umieszczać coraz to więcej nowych zadań. A jeśli chcecie, żeby Wasze zadanie zostało na kanale rozwiązane, piszcie w komentarzach.
Zanim jeszcze tutaj zapiszę równania, to układ współrzędnych oznaczę. Będzie mi zawsze lepiej zapisywać siły na odpowiednich osiach, więc wprowadzę układ współrzędnych x, y i zacznę od pierwszego równania, czyli suma sił na osi x. Ona musi być równa zero. Oczywiście tutaj mówimy o statyce i o dowolnym płaskim układzie, więc będziemy mieli do dyspozycji trzy równania. Suma sił na osi x równa zero, drugie równanie suma sił na osi y też będzie musiała być równa zero oraz suma momentu względem dowolnego punktu. Powiedzmy, że ja, ja tutaj będę zapisywał względem punktu A, też musi być równa zero, więc tutaj mamy warunki dla równowagi płaskiego dowolnego układu sił. No zacznijmy od pierwszego równania, czyli tutaj jeszcze go przepiszę raz, suma sił na osi x równa się zero. Więc patrzymy, które siły działają na osi x. N B jest zgodnie z osią x, więc będzie na plusie N B. I w zasadzie tylko T jeden jeszcze, ale T jeden z minusem, bo jest przeciwnie do osi x. To się równa zero, więcej sił na osi x nie mamy. No to drugie równanie, suma sił na osi y równa się zero. Dokładnie tak samo postępujemy, patrzymy tylko i wyłącznie na oś Y. N A jest na osi Y skierowane w górę. T dwa też w górę, więc będzie plus T dwa i Q w dół, czyli minus Q równa się zero. I ostatnie równanie, które możemy zapisać, czyli suma momentu względem punktu A, ona musi być równa zero. Tutaj mamy punkt A, więc już od razu widzimy, że siła T jeden i N A nie da żadnego momentu, bo przechodzi przez ten punkt A, a pozostałe trzy siły moment dadzą. No to zacznijmy może tutaj od siły N B. N B będzie kręciła względem punktu A zgodnie ze wskazówkami zegara, więc będzie minus, czyli minus N B razy, no i teraz muszę zapisać ramię działania tej siły, czyli dokładnie jakbym tutaj przedłużył linię działania siły. Punkt A wiem, że mam tutaj przy podłożu, czyli mi chodzi o tą odległość. Ja ją sobie oznaczę może jako Y. Tej odległości wprost nie mam podanej, ale gdybym tutaj ten trójkąt przerysował prostokątny, może będzie to lepiej widoczne, gdzieś tutaj może przerysuję go. Y to jest ten bok trójkąta. Ta odległość ją nazwę sobie X, niech będzie tutaj. Przeciwprostokątna to jest długość drabiny, czyli tutaj mamy dwa A oraz mamy kąt alfa. Więc z funkcji trygonometrycznej y i x wyznaczymy względem kąta alfa. Czyli musimy zapisać odpowiednie funkcje trygonometryczne. No to zacznę od funkcji sinus na przykład, czyli sinus alfa To będzie y do dwa a, czyli y przez dwa a, z czego by wynikało, z tego równania mogę sobie y wyznaczyć, czyli y to jest dwa a sinus alfa. Dokładnie w taki sam sposób x wyznaczę, bo też będzie mi potrzebny, więc zapiszę cosinus alfa. Cosinus alfa dla tego trójkąta prostokątnego to jest x do dwa a, z czego wynika, że x to jest dwa a cosinus alfa. Więc mam tutaj już tego y, którego potrzebowałem i teraz go tutaj wstawię. dwa a sinus alfa to jest moment od siły N B. Następnie mamy siłę T dwa. Siła T dwa względem punktu A no też kręciłaby zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli byłoby minus T dwa razy, a ramię działania siły to jest właśnie x, bo x to jest odległość od linii działania siły T dwa do punktu A. I tego x też mam wyznaczonego, to jest dwa a cosinus alfa. I jeszcze jedna siła daje nam moment, jest to siła Q. Siła Q już względem punktu A kręciłaby przeciwnie do wskazówek zegara, czyli będzie plus Q razy i teraz ramię działania siły. To dokładnie jest tutaj ta odległość, może ją jako Z oznaczę, to jest odległość od linii działania siły Q do punktu A. Gdybym na tym schemacie tego trójkąta miał zaznaczyć tą odległość Z, no to jak zobaczymy, to ten punkt jest na, w połowie przeciwprostokątnej, więc chodzi nam o odległość, o powiedzmy no gdzieś tutaj, czyli o tą odległość, czyli to jest to Z, czyli to jest połowa x. No jeśli połowa x, to też ją znamy, czyli możemy od razu zapisać, to jest a cosinus alfa. To się równa zero. I mamy w ten sposób trzy równania zapisane. Niewiadomych mamy nieco więcej, dlatego że mamy tarcie. Jeśli mamy tarcie, to możemy jeszcze dodatkowe równania zapisać. T jeden z definicji tarcie to jest siła nacisku razy współczynnik tarcia, więc T jeden to będzie N A, bo taki nacisk w tym miejscu w punkcie A występuje, razy współczynnik tarcia pierwszy, no bo tak mamy oznaczone to na rysunku. Dokładnie tak samo T dwa zapiszę, że to jest nacisk w punkcie B razy współczynnik tarcia dwa, taki jaki tam występuje. Więc oczywiście pod T, T jeden i T dwa mógłbym podstawić właśnie te równania. Wtedy już pozbędę się sił tarcia. Więc może tu od razu przekształcę to równanie N B minus i pod T jeden podstawiam N A mi jeden równa się zero i pod drugie równanie też podstawię N A plus T dwa, czyli plus N B mi dwa minus Q równa się zero. I teraz e, mam układ e, o trzech niewiadomych, no bo mam N B niewiadomą moją jest, N A niewiadomą jest oraz alfa, który chcę wyznaczyć. E, Więc mogę tutaj posłużyć się, jeśli alfę chcę wyznaczyć, to do ostatniego równania sobie zostawię to równanie na koniec i tamtą alfę będę chciał wyznaczyć. Więc z pierwszych tych dwóch równań muszę wyznaczyć N A i N B. Więc tutaj z tego pierwszego równania wyznaczyłbym sobie N B. Będzie mi tutaj najprościej. Czy może od góry zacznę tutaj zapisywanie, że N B to jest N A mi jeden. I wstawię tutaj do drugiego równania pod N B, czyli N A plus, miało być tutaj N B, czyli pod N B wstawiam, tylko pamiętam o nawiasie, N A mi jeden. To akurat jest zbędne, ale lepiej to zapisywać w nawiasie, żeby później się nie pomylić, jeśli byłoby jakieś dodawanie czy odejmowanie. Razy mi dwa minus Q równa się zero. Więc z tego równania jestem w stanie N A wyznaczyć, bo to jest moją niewiadomą, więc tak teraz postąpię, e, czyli N A muszę wyciągnąć przed nawias. Zostanie mi jeden plus mi jeden mi dwa równa się Q, bo Q od razu przerzucam na prawą stronę, więc zmieniam znak. Więc N A z tego wynika to jest Q podzielone przez jeden plus mi jeden mi dwa. Mam N A wyznaczone. Oczywiście N B też bym miał wyznaczone, no bo teraz to N A, jeśli podstawię tutaj do tej górnej linijki, to dostanę Q jeden plus mi jeden mi dwa i razy mi jeden. Czyli N B też traktuję jako znaną wielkość, więc zostało mi tylko ostatnie równanie. Muszę podstawić pod N B w zasadzie, bo tu tylko, tylko N B występuje, i obliczyć kąt alfa. Na początku, żeby tutaj było mniej zapisywania, to to ostatnie równanie, to trzecie, podzielę przez A, bo wszędzie występuje A, więc dzieląc przez A pozbędę się już tej wielkości. Więc tutaj będę chciał to zmieścić. Na razie tylko podzielę właśnie przez A, czyli minus N B razy dwa sinus alfa minus T dwa, ale pod T dwa już mogę oczywiście podstawić N B mi. Więc tu już podstawię, czyli N B mi dwa pod T, pod, pod T dwa podstawiłem, razy dwa, przez A podzieliłem, jest tylko jeszcze cosinus alfa i plus, no tutaj Q cosinus alfa równa się zero. No to następnie tutaj musiałbym pod to N B podstawić wielkości, bo z tego równania będę chciał tutaj kosinusa, znaczy kosinusa alfę wyznaczyć, więc muszę tutaj te funkcje trygonometryczne sprowadzić do takiej postaci, żebym był w stanie to obliczyć. Więc ja sobie tutaj zrobię coś takiego, że kosinusy zostawię po lewej stronie, a sinusa przeniosę na prawą, na stronę prawą. E, czyli miałbym, i zmienię trochę kolejność, żebym zaczynał od liczby dodatniej. Czyli Q cosinus alfa minus N B mi dwa, o dwójkę tu z przodu dam jeszcze, cosinus alfa równa się dwa N B sinus alfa. Następnie cosinus wyciągnę przed nawias po lewej stronie, czyli cosinus alfa i w nawiasie miałbym Q minus dwa N B mi dwa równa się dwa N B sinus alfa. I teraz podzielę. No tu mogę podzielić albo przez sinus obie strony, albo przez cosinus alfa. Nie ma to znaczenia, ja powiedzmy, że będę chciał podzielić obie strony przez cosinus alfa. Więc oczywiście po lewej stronie znika mi ten cosinus alfa, więc zostaje mi tylko Q minus dwa N B mi dwa e, równa się, a tutaj dzieląc przez cosinus dostanę dwa N B sinus alfa przez cosinus alfa. A tutaj pamiętajmy z matematyki, że sinus alfa przez cosinus alfa to jest tangens alfa i w końcu otrzymaliśmy tylko jedną funkcję trygonometryczną kąta. Więc teraz mm, oczywiście mógłbym to zapisać w ten sposób. E, też zmienię kolejność tutaj równań, czyli dwa N B tangens alfa równa się Q minus dwa N B mi dwa. I teraz mogę już tutaj tangensa alfa wyznaczyć, czyli tangens alfa to się równa Q minus dwa N B mi dwa przez dwa N B. Jeśli teraz podstawię pod N B, to moje wyznaczone N B, to będę już w stanie stwierdzić, ile wynosi tangens alfa, a jeśli znam tangens kąta alfa, to alfę już też poznam. Tu tylko i wyłącznie zależności matematyczne wiążą alfę i tangensa, więc to będę w stanie wyznaczyć.
E, więc może tutaj już nie będę podstawiał, każdy już wie, co należałoby zrobić, e, czyli N B oczywiście tutaj wstawić w miejsce N B i N B. Byłby tangens alfa, a jeśli chcielibyśmy alfę, to pamiętajmy, że alfa to byłby arcus tangens z tej wielkości, czyli Q minus dwa N B mi dwa przez dwa N B. Oczywiście N B, za N B podstawiamy to tutaj, co wyznaczyliśmy. Mi jeden, mi dwa było w treści podane konkretne wielkości, więc można byłoby już wstawić, więc byłoby mniej niewiadomych i to równanie nie byłoby aż tak ciężkie. Tutaj już może zakończę na tym, tylko we wzorze podałem rozwiązanie. I to jest ten kąt minimalny, przy którym jeszcze ta drabina będzie spoczywała, czyli nie ześlizgnie się ze ściany. Dzięki za obejrzenie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. I zachęcam też do oglądania innych filmików z kategorii mechanika i wytrzymałość materiałów. Dzięki za uwagę. Cześć.